Siemanko, witajcie widzowie już w kolejnym odcineczku z Grow a Garden i dzisiaj przetestujemy nowego Prismatic Seed, czyli właśnie Burning Bud, czy tam Burning Bud, którego oczywiście mówiłem o nim, że będzie i słuchajcie, ten Burning Bud kosztuje 915 robuxów i zakładam, że skoro Sugar Apple kosztuje 25 milionów szekli, no to ten może kosztować około 35, ewentualnie polecą dalej i będzie za 50 milionów szekli. Także widzowie, dzisiaj przetestuję wam ten Burning Bud i zobaczymy, czy w ogóle warto go kupować, jak będzie za szekle, albo czy warto go kupić za robuxy, bo wiecie, niektórzy mogą powiedzieć, dobra, mam robuxy, to sobie kupię, ale poczekajcie, sprawdźcie ten film, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, widzowie, i sprawdzamy, czy warto mieć tą roślinkę. Uwaga, kupujemy za 915 robux i mamy, widzowie, Burning Bud Seed, czyli taki seed, który w ogóle wygląda totalnie inaczej od dotychczasowych, bo serio to wygląda mega ładnie. Taki troszeczkę jakby vibik tutaj mam, nie wiem, beanstalka, nie wiem dlaczego, ale widziałem, że ta roślinka mniej więcej tak też wygląda. Zobaczymy, sadzamy ją oczywiście, widzowie, tutaj tak, zrobimy sobie, nie wiem, czy robić sprinklery, chyba tak, zrobimy sprinklery na sam początek, żeby już były, nie? Advanced tutaj damy, Basica, nawet nie wiem, czy warto od razu, ale postaram się jakoś to, widzowie, ogarnąć. Wiecie, tak po prostu postawimy. Dobra, nieważne, stracę to stracę, mam nadzieję, że wyrośnie jakiś fajny i weźmy tak, Basica mamy, to mamy, wszystko raczej mamy, więc dajmy sobie Burning Bud Seed i widzowie, wiem, że nic prawie nie widać, ale spokojnie ogarniemy. I tak, podlewamy oczywiście tego Prismatica, nie wiem, ile będzie rósł, być może bardzo długo, zobaczymy, czy może przypadkiem w Seed Shopie się nie pojawił. Dobra, widzowie, nie ma go niestety. Także Prismatic kolejny, mamy Ember Lily, Beanstalk, Sugar Apple oraz właśnie Burning Bud, czyli nowy Prismatic. Właśnie dlatego to dla was testuję, bo jednak Prismatic, widzowie, no to wiadomo, to jest coś mocnego. Zobaczmy, jak duży mi wyrośnie i czy w ogóle wyrośnie jakiś taki, wiecie, potężniejszy. Oczywiście przy okazji przypominam, że trzeba cały czas robić te questy, prehistoryczne questy, na których możecie zdobyć nie Dino Blossom, jak mówiłem, wiecie, troszkę się pomyliłem tam, wiecie, nieważne, Bone Blossom, to jest, widzowie, Bone Blossom i ten Bone Blossom to lepszy Candy Blossom i można go zdobyć po prostu z robienia questów. Mniej więcej wyliczyłem, że to zajmie takie, no, niecałe 2 dni. Jeżeli byście ciągle byli co te 6 godzin i robili te questy, no to możecie nabić właśnie tego Bone Blossoma w niecałe 2 dni. Także jest to do zrobienia. Będę to na pewno robił. Niektórzy już pokazywali pewnie te seedsy, ale to wiecie, to są osoby, które mają dostęp do takich prywatnych, testowych serwerów. Ogólnie nie da się zeskipować za Robuxy tego. Więc jak robicie właśnie tego Bone Blossom, no to musicie czekać niestety na odnawianie questów. Ja też na to czekam, widzowie, jak najbardziej, nic się nie zmieniło, ja też czekam razem z wami i też robię te questy. Był o tym odcinek wcześniej, także widzowie, tak to aktualnie wygląda. A dzisiaj testujemy właśnie nowego Burning Bud ziomeczka, zobaczymy, jak on duży wyrośnie i czy w ogóle warto go sprzedawać, jaki ma base price, jak wygląda, wiecie, wszystko wam pokażę. Także odpalamy szybciutko się, rośniemy go, widzowie, i zobaczymy się za chwilę. Dobra, widzowie, już prawie go mamy, słuchajcie, klikam sobie tak powolutku, żeby nie stracić wszystkich tych moich konewek. No i zobaczmy, czy się uda. Burning Bud, 100% grown, także powinien już być na maksa zrobiony. Dawaj, stary, no dawaj, dawaj, szybciutko, szybciutko, jeszcze odpalę konewkę, żeby na pewno już, wiecie, tam zbierał owoce, a dokładniej wyrastał te owoce. Dobra, zobaczmy, no stówka ciągle siedzi, halo, dobra, wydam wszystkie konewki i zobaczcie, jak to wygląda. To wygląda dosłownie, jakbym miał porównać taki beanstalk. Aktualnie nie mam beanstalka na ogródku, ale pamiętacie na pewno beanstalka zresztą.
Moja dziewczyna ma beanstalka, zobaczcie, tak to wygląda, widzicie? Beanstalk i to jest taki długi jakiś groszek, nie? Taki po prostu taka roślinka do nieba, nie? Więc tutaj, widzowie, taka fasolka, coś takiego, a my mamy tutaj Burning Bud, czyli po prostu taki owoc, który mega, mega przypomina właśnie takiego beanstalka. Ja mam taki vibik, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy sprinklery, zobaczmy, czy coś tutaj się, widzowie, wiecie, fajnego nam wyrośnie. Oczywiście wyczekamy to i nie wiem, czy nie wyjdę, bo jak się wychodzi, to chyba sprinklery już, nie wiem, czy to dalej działa, chyba powinny dalej się zapisywać, że się wiecie, znikają tylko kiedy jesteśmy w grze, a jak wyjdziemy i będziemy offline, no to wtedy wrócimy, to nam to wyrośnie. Ale jest jeden problem, bo jak wiecie, nadal jest ten bug, że jak się wychodzi z ogródka, to on nie rośnie offline i jest taki bug, naprawdę, nadal on jest. Tak samo jak nie da się giftować petów, też nadal jest ten bug. Mam nadzieję, że po tym update'cie naprawdę to naprawią, bo no serio, no bez tego to nie możemy, wiecie, używać sprinklerów fajnie. Nie możemy tak naprawdę giftować nowych petów, które właśnie wyszły. No serio jest mega lipa, także mam nadzieję, że naprawdę się ruszą i po tym update'cie już teraz naprawiają te dwa błędy, nie? Bo one są bardzo potężne, one są bardzo ważne. Mamy też Rare Summer Egga, Common Egga. Pamiętajcie, żeby kupować wszystkie jajka, bo oczywiście kupienie jajek to wiecie, kolejne pety, a pety są potrzebne do przerabiania właśnie na DNA i wtedy macie za to Dinosaur Eggi i z tych eggów macie potężne, widzowie, nowe dinozaury, jak na przykład ten, który tutaj mam, jak nie oglądał ktoś odcinka, Stegosaurus, on daje to, że po prostu jak zbieram, to mam szansę na to, że się zduplikuje dany owoc i 5,32% jeszcze ekstra szansy na to, że Prehistoric Type Fruit, czyli właśnie te prehistoryczne owoce wszystkie, będą też zebrane podwójnie. Także ogólnie fajna sprawa, po prostu. Znaczy chyba zebrane owoce albo nasionko się skopiuje. Nie, raczej owoce. Wydaje mi się, że jak zbieramy, no to owoce, bo to by było zbyt OP. Więc tak, widzowie, czekamy na Dino Quest. Jak dobrze wiecie, Dino Questy co 6 godzin macie nowe, 3. Z tych trzech macie nagrody, jak właśnie Ancient Seed Pack, Dinosaur Egg oraz właśnie Dino Crate na kosmetyczne rzeczy. I jeden pasek zapełniacie tymi trzema questami, czyli łącznie, widzowie, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pasków, więc ogólnie co 6 godzin i tak to, widzowie, wygląda. Mamy Weekly Prize'a, czyli właśnie to nowe Bone Blossom, nowe, lepsze Candy Blossom, widzowie, tak naprawdę to jest lepsze. Więc będziemy to na pewno testowali, jak już będzie, a w tym momencie czekam na mojego Burning Bud. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jestem naprawdę, naprawdę ciekaw tej nowej pryzmatycznej Prismatic roślinki, widzowie. Mamy też disco, dalej admin tutaj abuzuje komendy. Dobra, lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, wyrosło nam coś naprawdę ogromnego, dzięki sprinklerom oczywiście, ale słuchajcie, złoty, nowy Burning Bud. Zobaczmy, czy można go już zebrać. Jeszcze, widzowie, nie można. Jeszcze rośnie ostatni chyba płatek. Tak mi się wydaje, bo to ma takie 8 płatków, tak? 3, 3 i tutaj jeszcze jeden rośnie. Co ty gadasz? To ile to ma płatków, widzowie? Dobra, to jednak rośnie jeszcze, jeszcze dłużej. To jest taka mega roślinka mająca chyba z 10 albo 9 płatków. Zobaczymy. Na razie, widzowie, no, będziemy mieli złotą Burning Bud roślinkę, złoty Burning Bud owoc. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, wiecie, w gierce i ile będzie kosztowało takie base price złotego Burning Bud, bo wiecie, no zwykłego nie dostaniemy.
Aktualnie mamy złoty, zwykły, bez żadnych mutacji. Właśnie o to mi chodzi, że bez mutacji zobaczymy, ile kosztuje. No, co prawda gold to mutacja, ale tego golda mamy, wiecie, tak naprawdę ze sprinklerów. Mogłem ich nie dawać na pierwszy test, ale dobra, nieważne, widzowie. Za chwilę mamy Paradise Eggi, a poza tym nie pokazałem wam w poprzednim odcinku, z pierwszych questów dostaliśmy Volcano i normalnie patrzcie, jak to tutaj leci. Potężny wulkan, mini wersja Volcano pogody, która się pokazuje oczywiście od czasu do czasu i nam robi mutację tam chyba, nie pamiętam nawet dokładnie, jak ona się nazywała, ale była taka mutacja, która jest jakby mutacją, że jest coś spalone, nie? Coś takiego było, nie wiem, czy tutaj mamy. Tu mamy Moonlit, okej, no to nie to, Galactic, Drenched, no to oczywiście Drenched to jest, wiecie, Tropical Rain, Clay to mamy te nowe mutacje właśnie z nowego update'u, czyli woda plus, w sensie wet plus sandy, czyli wiecie, ten taki Sandstorm? Chyba Sandstorm. Chciałem powiedzieć Thunderstorm, ale nie, Sandstorm i tam macie wtedy Sandy mutację. No nawet mam kilka chyba tutaj. Molten, o! Molten to jest z wulkanu i macie Sandy też, widzicie? To taki piaskowy. Także tak to wygląda. Otwórzmy Paradise Egg, jak już mam, to sobie otworzymy. No i mamy, widzowie, Peacocka i Scarlet Macaw. Idealnie, pięknie, mamy drugą papuszkę. Jedną już mam. Jak najbardziej, widzowie, ona jest mega OP, bo daje fajne, słuchajcie, mutacje, które mogą się przerodzić w ogóle w jedną mutację. Dodaje dwie z tego, co wiem, i te dwie mogą się przerodzić jeszcze w jakąś tam dodatkową. Właśnie teraz mamy dużo łączenia tych wszystkich mutacji, także naprawdę ciekawa sprawa. To oczywiście wam opowiem pewnie w innym odcineczku, a na ten moment, widzowie, mamy wulkan z nowego update'u, właśnie z questów prehistorycznych, które są oczywiście tutaj. Prehistoric questy, widzowie, przypominam, róbcie co 6 godzin, macie odnowienie, możecie zrobić 3 questy za 6 godzin, kolejne 3 i tak cały czas i to jest właśnie mega OP, bo macie wtedy szansę na Bone Blossom i Bone Blossom, widzowie, to jest wasz Candy Blossom, darmowy, za questy tylko, także trzeba robić questy i to jest totalnie darmowe. Zasłuchajcie, ostatni kafelek, dostaniecie, jeden kafelek się robi 3 questy, to jeden kafelek, mamy dokładnie 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak? Więc to będzie jako ósme chyba, albo siódme. No i po prostu dostaniecie po tych questach właśnie Bone Blossom, czyli mega OP Candy Blossom nowy. To jest, widzowie, tak mnie to jara, mega fajna sprawa. Mamy Dinosaur Egga. Jak się robi tego Egga, widzowie, dajecie pety, dajecie słabsze, albo raczej wolałbym na waszym miejscu, i na moim też, dawać te lepsze, bo wtedy coś lepszego może polecieć. Dajmy może orangutana, zobaczmy, co się stanie, jak weźmie orangutana. Masz tutaj, stary, bo i tak nie używam. Godzinka też, dobra. Czyli pewnie kolejny Dinosaur Egg, ale widzowie, te Dinosaur Eggi mogą się trafić jeden, ale może być na przykład dwa, jeżeli coś bardzo dobrego dacie, jakiegoś dobrego peciszka, nie? Tylko wiadomo, nie oddawajcie czegoś, na czym wam zależy, no bo to jest bez sensu. I weźmy sobie, zeskipujmy, widzowie, w tym odcinku jeszcze i zobaczmy, czy coś nam tutaj wypadnie. Ale ten Burning Bud mi zabrał wszystkie robuxy, widzowie, najgorzej. To dla was właśnie testuję tego Prismatika, czy warto go mieć. I zobaczmy, widzowie, co będzie. Chyba znowu to, co najgorsze, czyli Stegosaurus. Nie wiem, czy on jest pierwszy, czy nie. Jak ja go trzymam w ogóle, widzowie, patrzcie. Ziomeczka tutaj na rękach, normalnie. Dobra, więc mamy Scarlet Macaw, fajny dropik, Peacock to tak średnio. Dobra, resztę po prostu pooddaję tych takich słabych peciszków.
I jak dobrze wiecie, macie też nowy teraz pet slot, czyli Increase Extra Pet Inventory Capacity, czyli wiecie, to po prostu miejsce w waszym ekwipunku na peciszki. Warto to porobić, macie to w shopie. Jak sobie wbijecie, to tam, gdzie macie darmowe sloty na pety i na jajka, to właśnie macie free upgrade, klikacie go i tutaj macie te plus 5, taką łapkę i tutaj dajecie swoje pety, no aktualnie muszę 60 age mieć. No mam tutaj Starfisha, ale go zbieram na 75 na 8 slot na zwierzaki. Maksymalnie można mieć 8, widzowie, jakby ktoś nie wiedział, także to jest mega potężne. I zobaczmy, czy mamy już tą roślinkę. No ewidentnie jeszcze jej brakuje. Nie no, widzowie, ja nie wierzę, ona rośnie i rośnie. Dobra, widzowie, mamy to. Oto moja roślinka, czyli Burning Bud w Gold. I słuchajcie, czekałem na to chyba z pół godziny, no może nie całe, ale pół godziny na pewno. Bierzemy, mamy tylko mutację Gold. Zobaczmy, ile taka duża roślina, czyli ten Burning Bud, będzie kosztowała. To będzie taki teścik pierwszy, wiecie, zobaczymy, jak to wygląda. Ile to ma w ogóle kilo? Bo to mnie najbardziej interesuje. 39,83 kg, czyli 30, no prawie 40 kg nowy, widzowie, Burning Bud. I zobaczmy, za ile się sprzeda w momencie, kiedy ma tylko golda. Gdyby tutaj wrzucić na przykład tę mutację Twisted z Tornado, jeszcze dodać jakieś inne, to pewnie by było mega dużo. No ale widzowie, zobaczmy ze sprinklerami. Rośnie tylko jedna roślinka na tym, jakby co, widzowie, to już wiecie. I zobaczmy, za ile by to poszło. Taki gold. 15 milionów 424 tysiące. Okej, to jest bardzo dużo. Nawet jak sprawdzałem wiki, to tam base price tej rośliny, no to jest dosłownie 135 tysięcy szekli, także widzowie, nawet więcej niż base price Candy Blossom. Ale wiadomo, Candy Blossom nie jest pojedyncze. Jest go bardzo dużo, więc Burning Bud no nadrabia tym, wiecie, tą ceną, no ale jest tylko pojedynczy, rośnie po jednym, także w tym wypadku czy jest lepszy? No lepszy raczej nie, od Candy Blossom nie, od nowego Bone Blossom pewnie też nie, ale jest bardzo wart tego, żeby go kupić, widzowie. To mogę wam już powiedzieć, jak będzie za szekle, kupujcie śmiało, fajnie wygląda, jak taki, wiecie, jakiś z wulkanu taka roślina, nie? To tak wygląda mega fajnie. Zwykły pewnie też jest jeszcze ładniejszy, po prostu taki kwiatuszek to jest, nie? Bo jeżeli chodzi o golda, no to widzimy po prostu złote coś i siemano, nie? Złoty taki po prostu świeci cały. Dobra, sprzedajmy go, nie mam po co go trzymać. 15 milionów moje, widzowie, także bardzo fajna sprawa. Czy mam coś w eku w ogóle? Nie mam. No dobra, no to fajnie. Mamy tego Fenka, wiadomo, potężnego, widzowie, to go chowamy. I tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, widzowie, to by tak naprawdę było na tyle. To rośnie na jego czubku tutaj. Na początku myślałem, że to będą takie frytki jakby, że wiecie, rosną takie złote frytki, że mam ich dużo, że trafiłem golda, ale to jest pojedyncza roślina, w sensie pojedynczy owoc, no pojedyncza roślina to wiadomo, ale pojedynczy owoc robi. Także tak to, widzowie, wygląda. Czekam dalej na quesciki nowe. Robimy oczywiście nie Dino Blossom, tylko Bone Blossom oczywiście. No i słuchajcie, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na ten moment też warto robić cały czas reclaimery, przypominam, bo warto przenosić rzeczy, jak się zrobi questa już, to warto chować na przykład daną roślinkę, jak wam nie pasuje, że ona jest na farmie. Także polecam po prostu sobie to ogarniać. To jest taki dodatkowy tip. Jeżeli chodzi o kosmetyczne rzeczy, pewnie ma tam coś nowego ziomek, może coś tam mieć, będę sprawdzał na pewno. A na ten moment, widzowie, dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcineczka potężnego. Mam nadzieję, że teścik wam się podobał. Na pewno warto mieć tą roślinkę. Mówię, base price to 135 tysięcy, no i ładnie wygląda na gardenie, nie? Więc jak będzie w sklepie, to na pewno, widzowie, kupujcie. Myślę, że 35 do 50 milionów szekli może kosztować.